Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Borzęcki, Walczyk Optyk 2.
Jeden, witam.
O Jezu, przepraszam, jedynka.
Tak, jedynka.
Przyzwyczajony z wczorajszego dnia. Mateusz, fantastyczne spotkanie dzisiaj obydwu zespołów. Rzutem na taśmę tak naprawdę remisujecie po błędzie obrony Sączersów w końcówce.
Czy ja wiem, czy po takim błędzie? No tutaj my próbowaliśmy grać w piłkę od samego początku, no ta bramka na 2-2, mi się wydaje, że to była, tutaj zaczęliśmy akcję z Grześkiem, no i Grzesiek jakoś tam niefortunnie się odbiło, ale i tam Andrzej dobił, ale wcześniej to wyszło z akcji, to nie można powiedzieć, że tak takim szczęściem znowuż. A powiem ci, że co, no 2-2 dowieźliśmy mimo wszystko, przegrywaliśmy z nimi, ale się udało.
Tyle, ale się udało. Jedziemy dalej. Mafia, mogę tak mówić?
Tak.
Wszyscy wiedzą, że tak ci na imię, drugie imię. Ten mecz tak naprawdę daje wam jeszcze jakieś możliwe tutaj warianty, żeby być wyżej niż tylko to trzecie miejsce, no ale trzeba swoje też robić. No ale dzisiaj też utrudniliście Sączersom drogę w tym, powiedzmy, w tych szansach na pierwsze miejsce. Oczywiście dalej je mają, ale Greensi mogą to wykorzystać.
No, Greensi i Sączersi tak naprawdę są dwie najlepsze drużyny w tej lidze. My tu taką jesteśmy trzecią, można powiedzieć śmiało, że jesteśmy taką trzecią siłą w pierwszej lidze. No i tak naprawdę tutaj walka o pierwsze miejsce jest tutaj Sączersi i Greensi. No my byśmy chętnie chcieli tą drugie miejsce ukuć, żeby był awans bez baraży, ale chyba jest ciężko, tam chyba jest już trochę straty, także tutaj planujemy to trzecie miejsce, żeby w tych barażach powalczyć.
No to jest najbardziej optymistyczna, najbardziej realna oczywiście tutaj taka wyliczanka. Jeszcze kilka dni temu graliście w jednym zespole, ty i Jakub Nowak, a dzisiaj graliście przeciwko <laughs> i nie odpuszczaliście sobie nogi. Oj, bym powiedział wręcz przeciwnie, że iskrzyło.
No tak jest, no przeważnie jak to zawsze koledzy z boiska dużego się spotkają na hali czy na Orliku, zawsze to jest tam, każdy chce być lepszy, pokazać swoje umiejętności, zwłaszcza jak ja tutaj na trawie, no to jestem bramkarzem, także zwłaszcza tutaj na hali chcę coś pokazać, że też w piłkę umiem grać na małych boiskach, no bo człowiek od dziecka gra, także nie odstaje za bardzo. No i dzisiaj na remis, no także no i z Sypisem parę razy tam faule były, no i efektem tego były parę karnych było.
Ty i, że tak powiem, te statystyki dzisiaj wyglądają fajne. Fajnie ty się zaprezentowałeś, a za tym poszły statystyki. Dwa gole, które tak naprawdę dały Walczykowi ten remis też. Oczywiście padł jeszcze jeden, ale te dwa takie dość mocno kluczowe.
Tak, no to po to tu jestem, tak gram z tego z przodu, żeby strzelać te bramki i pomagać chłopakom jak najlepiej. Nie da się rady z tyłu na zero, no to trzeba z przodu coś ustrzelić, tak? No i dzisiaj się też udało dwa razy, no i nie pierwszy, nie, miejmy nadzieję, nie ostatni raz.
No wymusza to 5, no ale to tylko i wyłącznie grom tak naprawdę, więc będziemy myśleć. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.